Cześć, Szymon Glonek, fotograficzny program bez nazwy. Dzisiaj pobawimy się w taką zabawę Znajdź różnicę. A dokładnie to będę nagrywał taki materiał wideo, w którym będę właśnie szukał różnic pomiędzy aparatem, na którym teraz nagrywam, czyli Sony ZV-1 Mark II, a jego poprzednią wersją sprzed kilku lat. To jest najnowszy aparat, który właśnie ma premierę. No właśnie, ja wyszedłem do parku, żeby też przy okazji potestować ten aparat i jego możliwości do vlogowania. No ale jak to w parku słyszycie i widzicie, różne rzeczy się dzieją i właśnie jest jakiś remont, więc panowie odpalili piłę tarczową i tną beton. Więc przy okazji możecie zobaczyć, jak w warunkach miejskich, warunkach, kiedy będziecie na przykład vlogowali na wakacjach, ten aparat poradzi sobie z nagrywaniem dźwięku. Ja specjalnie się tak też ruszam dookoła, żebyście zobaczyli, jak radzi sobie z ostrym światłem. Dzisiaj niewątpliwie takie jest. No a teraz zapraszam Was do tego, żebyście zobaczyli różnicę między dwoma aparatami w obudowie i to, co się zmieniło. No to przechodzimy do obejrzenia zewnętrza tego aparatu. Od góry, tak jak widać, aparaty niewiele się ze sobą różnią. Zresztą można powiedzieć, że obudowa w całości jest praktycznie identyczna. Kilka drobnych szczegółów różni te aparaty. Będę o nich opowiadał w trakcie pokazywania. Tutaj na górze mamy multizłącze do zamontowania mikrofonu, do zamontowania różnych akcesoriów, no i oczywiście do zamontowania martwego kota, który nam będzie ochraniał ten mikrofon. Jak widzicie, to jest pierwsza taka duża różnica. Mikrofon w ZV-1 jest metalową siatką przykryty, natomiast w ZV-1 MK2 jest w obudowie, po prostu są zrobione dziury i w ten sposób jest to całość aparatu jakby wzmocniona, nie ma dodatkowych ekstra elementów. Jeśli chodzi o przyciski on-off, praktycznie w tym samym miejscu. Tutaj obok mamy przycisk w nowym aparacie, który służy do przełączania się pomiędzy fotografią, filmowaniem, a S&Q, czyli slow i quick. Tak, bo możemy od razu nagrywać właśnie sekwencję W zwolnionym tempie i w przyspieszonym. W poprzednim aparacie mieliśmy tryb Mode i tam po prostu zmienialiśmy tryby pracy aparatu. Inteligentne auto, auto, półauto i wszystkie tryby manualne PSAM. Więc ten tryb Mode mamy tutaj. Obok mamy przyciski do nagrywania wideo, spust migawki i zoom, pierścień zooma, wide tele. To praktycznie niczym się nie różni. I mamy przycisk najbardziej wysunięty po prawej stronie, patrząc od strony fotografa. To jest przycisk C1, czyli przycisk, który można sobie samemu zdefiniować, można mu nadać własne ulubione funkcje. Fabrycznie jest tutaj ustawione rozmycie tła, czyli możemy sobie w trakcie nagrywania, kiedy chcemy, dać efekt bokeh, czyli dodatkowo za nami tło zostanie rozmyte. I przechodzimy teraz do tej części obudowy. Tutaj, jak widzicie, poza dwoma śrubkami i zawiasem od ekranu LCD tylnego, mamy na Sony Z1 MK2 trzy dziurki. Też specjalnie w obudowie zrobione. Są to dziurki, które są do głośnika. Stąd wydobywa się dźwięk, na przykład migawki. No, przypominam, że to jest wszystko elektroniczne. Ok, teraz popatrzmy sobie z przodu aparatu. Jak widzicie, też nie ma jakichś ogromnych różnic. Zeiss, Zeiss, Vario, lampki czerwone, które służą do tego, żeby sygnalizować w momencie, kiedy nagrywamy. Mi się spodobało jeszcze w Sony ZV-1 MK2 to, że fajne jest Fajna jest informacja na ekranie LCD w momencie, kiedy nagrywamy. Dookoła robi się taka czerwona ramka, ale o tym będę mówił już, kiedy będę pokazywał wnętrze aparatu, jego menu. Teraz przyglądamy się dalej. No właśnie, i to jest ta różnica, jedna z podstawowych, o której mówiłem, czyli grubość obiektywu. Rzeczywiście Sony ZV-1 MK2 ma obiektyw troszkę bardziej wystający, troszkę bardziej, można powiedzieć, gruby. Ale to jest właśnie duża różnica konstrukcyjna, bo Sony ZV-1 w wersji drugiej ma obiektyw 18-50, a Sony ZV1, czyli poprzednik, miał 24-70. No niektórzy mogliby powiedzieć, dlaczego obiektyw został obcięty, jeśli chodzi o tele. Ale przypominam, że to jest aparat do vlogowania. Vlogerzy jednak bardzo często potrzebują pokazać coś na szerokim kącie, szczególnie kiedy stoją sami na tle jakiegoś budynku, o którym opowiadają, chcą go pokazać. To ma to duże znaczenie, żeby jednak ten obiektyw rzeczywiście na szerokim się ładnie prezentował. No a w tak kompaktowej obudowie to też jest wyczyn zmieścić obiektyw, który ma od 18 mm i zaczyna się od 1,8, a w Sony ZV-1 MK2 kończy na 4, czyli światło jest całkiem przyzwoite tutaj. Ok, przechodzimy teraz do tyłu aparatu. Jak sobie położymy, to tak. Pierwsza i znacząca różnica, która jest z tyłu, dobrze, jak ułożę to teraz, jest taka, że to miejsce, na którym trzymamy kciuka, o tak powinienem powiedzieć, miejsce, na którym trzymamy kciuka, tutaj, tak, w pierwszym tym modelu jest jakby z innego plastiku, jest jakby tutaj wklejone, natomiast konstruktorzy rzeczywiście w modelu ZV-1 Mark II zrobili to już jako część obudowy. Wydaje mi się, że w wersji pierwszej było troszkę bardziej chropowate, może się lepiej trzymało, ale to będę w stanie ocenić, jak ten aparat będę miał trochę dłużej. Pochodzę z nim, nakręcę właśnie jakieś dodatkowe materiały, to wtedy będę wiedział, czy ten aparat, czy to ma rzeczywiście duże znaczenie, dużą różnicę, czy to się jakoś odczuwa, czy jest pomijalne. Dobra, jeśli chodzi o przyciski, to widzicie, że są praktycznie tak samo przygotowane i tak samo rozłożone. Przycisk Function, obok menu, kółko, które służy do zmiany parametrów. Na nim jest oczywiście display, na nim jest samowyzwalacz, na nim są inne funkcje. Na dole mamy przyciski do odtwarzania wideo, czy też przeglądania zdjęć, które zostały zrobione aparatem. No a pod spodem jest Sony ZV-1 przycisk, który możemy kustomizować C2, a i kosz pod tym samym przyciskiem, a w MK2 jest kosz, ale też przycisk do fotografii produktowej. O tym będę mówił więcej właśnie w trakcie już testu praktycznego, kiedy wybiorę się z tym aparatem na miasto, kiedy będę nim fotografował, filmował i sprawdzał jego najróżniejsze funkcje. O, zobaczcie, jak się włączy aparat, to automatycznie się obiektyw wysuwa. I praktycznie one są tej samej wysokości, pomimo tego, że jeśli tak na wysokość obiektywu wysuniętego, pomimo tego, że rzeczywiście ogniskowa jest różna w tych aparatach, ekrany, jak widzicie, też się praktycznie niczym nie różnią. Rzeczywiście w Sony ZV-1 MK2 ekran jest na całej swojej powierzchni dotykowy, co widać, jak bardzo jest upaćkany paluchami. No ale niestety to jest zmora wszystkich tych naszych ekranów dotykowych w telefonach, aparatach, tabletach. Tak to się niestety dzieje. <coughs> Dobra, to teraz przechodzimy do Tej części obudowej, czyli prawej części, patrząc od strony fotografującego. I tutaj jest dość znaczna, duża zmiana. Mamy na górze mikrofon, wejście jackowe. Pod spodem mamy rzeczywiście w ZV-1 złącze multi, które poprzednio służyło do ładowania, a pod nim mamy mikro HDMI. Natomiast w ZV-1 Mark II mamy też oczywiście jacka, żeby podłączyć zewnętrzny mikrofon. Mamy mikro HDMI na samym dole, a po środku jest USB-C. I to USB-C, które można podłączyć i które działa w trakcie pracy aparatu, czyli możemy sobie normalnie ładować, czy to z gniazdka, czy to z powerbanku aparat w trakcie nagrywania, w trakcie robienia zdjęć. No, ma to dość duże znaczenie i jest to wygodne. Dobra, jeśli chodzi o spód aparatu, no to tutaj też jest duża jedna zmiana. Otóż został przeniesiony gwint do wkręcenia selfie sticka, czy też do wkręcenia statywu lub takiego zdalnego pilota, właśnie z którego ja też korzystam. Zobaczcie, zresztą o tym pilocie mówiłem przy okazji Sony ZV-1. Link gdzieś tutaj macie. Jest oczywiście na dole klapka na baterię i kartę pamięci. Zobaczycie od razu tutaj. Karta, bateria jest taka sama. Jest to, więc jeśli ktoś ma już ten aparat, chciałby wymienić, chciałby sobie dokupić drugi, no to oczywiście nie ma żadnego problemu z kompatybilnością baterii. Dokładnie ten sam model. Jest to bateria NPBX1. Pod tą klapką kryje się też oczywiście, kryją się gniazda pamięci, karty SDHC. Pamiętajmy, że te aparaty nagrywają 4K, więc karty muszą być szybkie i muszą być nowoczesne. Jest też wejście na kartę Memory Stick. Ciekawe, czy ktoś pamięta, że Sony jeszcze kiedyś produkowało takie karty Memory Stick. Mamy teraz nagrane to, jak te aparaty się różnią między sobą od zewnątrz, szczególnie ten nowy aparat, jakie ma inne funkcje wyciągnięte na obudowę. Jeśli chodzi o obudowę, to nie bardzo się różni. Myślę, że to na tyle, jeśli chodzi o nasz pierwszy materiał o tym aparacie. Drugi to już będzie pokazanie jego funkcji wewnętrznych. Trochę opowiem Wam o menu. Cześć!
Cześć. Hej.
Trochę Wam opowiem o menu, ale także zobaczymy, jak się ten aparat sprawuje w takim codziennym używaniu właśnie, jeśli chodzi o vlogi. Od razu mogę powiedzieć, że to, że został zmieniony miejsce na gwint do wkręcenia statywu, czy też selfie sticka, no to jest bardzo wygodne, bo naprawdę dzięki temu teraz aparat mam wygodnie po środku, nie muszę go przekrzywiać w żadną stronę. Fajnie to pracuje. Dzięki bardzo za dzisiaj. Polecam Wam do oglądania nasz kanał. Polecam do oglądania materiały na temat ZV-1 Mark II. Do zobaczenia.